Subów, dużo łapek w górę. O, właśnie jesteśmy w jakiejś grze, gdzie się kopie lucky bloki. I ja jestem przy tych Patryk. I ze mną znów zagra mój kolega Patryk. I ja jestem przy tych. Aha. Przy tych.
A ile masz tych kupień? Jeden.
A mam dwa. Kaja do mnie dołączyła. Moja koleżanka, wy się znacie.
Mój siecik zaraz pęknie.
A dasz mi trochę bloków.
Hej.
Nadchodzi noc.
Hej.
Kupi. Mam diamenta!
Złotka.
Bra, gdzie ty jesteś?
No tutaj, Dawid, z Kajką.
A gdzie jest Kajką?
Tu jesteś, no patrz.
A, to siema, Kaja. Ej, czy...
Ja chcę zabić tego Rainbowa. Skraftujemy diamentowe gacie.
A nawet nie mam żadnych nic.
To
Ja mam tylko dwa bloki tęczowego i jeden diament.
buty.
I mam jeden niebieski lucky block.
To słabe rzeczy ma. I chcę zrobić.
Ej, a Kaja już gra w tą grę, to ona od razu ma złotą zbroję.
Nie, bo ja jej dałem złoto.
Diamentowe buty.
Ale ja jej dałem złoto, nie dałem tobie. Ja ci mogę dać złotą zbroję. Chcesz?
Ale ona jest słaba.
Nie jest słaba. Daj. Gdzie jesteś? Stój.
A! Ona jest strasznie słaba!
Czemu?
Przecież ona mi od razu się zniszczy.
No i co? Ale ważne, że masz zbroję.
Yeah.
Ważne, że masz zbrojkę. Kto to był? <gasps> Ktoś z Rainbow Klatką! Ktoś z Rainbow Klatką. A jak to nikogo nie.
Czemu mi to się nie zrobi z butów? Oni mi już się zniszczą.
Wiesz, co ja robię?
Zapłacę ci.
Czym?
Diamentem.
Wiesz, co ja ci mogę zrobić?
Co?
A jak wygląda twój ekwipunek? Daj zobaczyć. Wejdź tu. O, no to ja ci zrobię hełm. Albo buty, co wybierasz? Hełm czy buty?
Buty, bo mi się od razu zaraz zniszczą.
Okej.
Chyba nie chcę, żeby moje stópki bolały, prawda, widzowie?
Dawid, gdzie jesteś?
Tutaj gdzieś tu byłem.
Masz, dostałeś. Powinieneś dostać. A Kai dam.
A jakie?
Daj mi to. Daj mi to. No, Rainbow ci dam.
A.
A Kai dam to, a sobie dam Rainbow klatkę.
Ale ja nie chcę, żeby mnie od razu zabili. Nawet nie mamy się mieczyka. A Kaja nam ucieka.
Chodź za nią, Kaja, chodź. Gdzie ty idziesz, Kaja? Chodźmy za Kają.
Czekaj, bo spadłem. Ale mi się jeszcze nie załadowało. Nie mogę iść tam.
A ja sobie idę zabrać zbożko.
Tak dziury. Ja nie wiem co. Ja tu zaraz zginę. Jeszcze typ mnie jakiś debil bije. Nawet nie mam mieczyka, żeby się bić.
Ja go już wyjaśniłem.
On mnie... I kolejny beacon mnie bije. Prawda, widzowie? No czemu ja mam takie lagi?
To zginąłeś?
Nie.
Dobrze. Gdzie ty jesteś?
No obok zboża.
Zboża?
Przejdź się dookoła.
Wiem, gdzie zboże. Wiem już. Dawid, już widzę cię.
Dookoła przejdź.
No jestem tu.
Proszę, daj mi jakiś mieczyk, choć coś słabszy, bo nie mnie bije. Ale potrzebuję patyk.
O, coś mnie bije. A to wiesz co? Bo ja mam akurat 20 patyków.
O, tu dasz mi jeden.
No masz, i tu masz też od razu crafting. Jesteś tu. Kraftujesz sobie ten miecz czy nie?
To daj mi patyka.
No dałem ci patykę przecież.
To się mi nie przyszło!
Dawid, czemu ty skaczesz dziwnie?
No bo ja mam strasznie lagi.
Czemu ty latasz?
<laughs> Nie wiem!
Dawid, no nie ruszaj się!
Nie mogę, bo mam straszne lagi, to mi się samo się robi. O, uspokoiły się.
Się, masz. Masz. Teraz już powinieneś mieć. Tylko mnie nie atakuj. Bo inaczej będzie bum bum zabijam. I będę miał darmowe najmobyjki. Już mam to.
Ciebie najbardziej taka coś.
Gdzie ty, Patryk, zniknąłeś?
Przy zbożu.
Bo ja cię szukam, a cię nigdzie tu nie ma.
Ja tu jestem tam, gdzie było zboże.
A, więc ja przyszłem do... O, widzę cię z Kają jesteś. Widzę Kaję. Tu jest. Przede mną. Ej, czemu ona mnie bije?
I Dawida. No, no, no. Bo nie bić.
Bo ty jesteś wolny, Kaja.
Nie, Dawid.
Ona też ma ten mieczyk, tylko że jest enchantowany. Jakiś typ cię bije. Nie chcę, żeby mnie też nie bił.
Prawie by umarł, prawie by umarł, prawie by umarł, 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 prawie by umarł, prawie by umarł, prawie by umarł, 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 prawie by umarł, prawie by umarł, prawie by umarł, umarł, umarł. Mi wiesz, ile zostało serduszka?
Ile?
Tyle. I prawie by umarł.
Ej, mój kolega, widzowie, prawie zginął.
Gdzie? A. Chyba nie ty.
Kebab! Widzowie, kebab! Ej, Patryk, nie spłosz Zosię, ona śpi. Musimy być ciszej.
Jest. Zginąłem?
Jak to?
No zginąłem.
Traciłeś rzeczy?
No. Ale że zostało mi trochę.
Ale co?
Itemów.
Jakie ci zostały?
Rainbow buty i spodnie diamentowe i klata diamentowa.
A. Bo akurat zbroja nie znika. Bo mi nie znikła.
Ale mi ukradł
Jak za pierwszym razem umarłem, ale potem za drugim nie miałem założonej zbroi i zginąłem.
Się zabił.
Typ.
Co?
Jakiś typ.
Który ty? Dobra. O, ja jakiś typ kogoś, ja sobie robię chlebek, ja nic nie mam nawet.
A ja tu biję z rąk.
Czy ty masz miecz?
Ale żeby się nie skapnęli, że jestem rainbow.
Przecież ty masz buty rainbow.
No i co z tego? To nie trudno zobaczą.
Nie, łatwo zobaczyć. Łatwo zobaczyć buty rainbow. Ej, Dawid, ale daj mi miecz swój.
Czemu?
To jest mojego ci zrobię.
Ale to ty mi nie dałeś tych dwóch bloków.
Co?
Ty mi nie dałeś tych dwóch bloków.
Ale dałem ci.
Co oni mają do mnie? Dawid, to uciekaj!
Ale oni.
Dobrze.
Ej! Zabił typa i jeszcze go zakopał! Ale. Nie! Nic!
O, wyjdź z serwera jak najlepiej. Jak cię atakują, jak ty masz dobry.
Ej, to widzowie koniec filmu. Sayonara.
Ale sobie muszę podładować telefon.